Witamy Państwa serdecznie w Smakach Polskich. Dzisiaj pokażemy sztandarowe danie kuchni polskiej, kuchni regionalnych, szczupaka faszerowanego. I to szczupaka faszerowanego takiego w wersji bardzo eleganckiej i wyjątkowo smacznego. Żeby tak się stało, trzeba takiego sporego szczupaka, jakiego Państwo widzą, najpierw pozbawić niestety głowy i ogonka, bo to będzie nam potrzebne do dekoracji, a teraz musimy sfiletować mięso, bo same mięso nam będzie tylko potrzebne, natomiast te niejadalne części, które na pewno Marcin oddzieli od płatów czystego mięsa, będą, drodzy Państwo, potrzebne do tego, żeby z warzywami stanowiły taki bardzo smakowity, specyficzny taki wywar, wywar rybno-warzywny. No i teraz, jak widać, rozdziela Marcin bardzo pięknie. Zostaje nam, proszę zobaczyć, to, co niejadalne i to wrzucamy do wrzątku, a natomiast to mięso jeszcze pozbawimy tego wszystkiego, co nie jest nam potrzebne, a więc tych płetw bocznych i będziemy z tego mięsa właśnie robić farsz. Tego farszu tak trzeba robić, żeby było około kilograma. Do kilograma daje się dwie małe cebule albo jedną dużą i te cebule trzeba albo bardzo drobno posiekać, albo zetrzeć na tarce. No tutaj akurat mamy tą wersję, którą kolega wybrał, czyli naklarowane masełko. Natomiast teraz wrzucamy to również, ale tylko na obgotowanie. To trzeba bardzo uważać, żeby nie przeholować. Kroimy warzywka i dorzucamy do naszej rynienki. Ważne jest to, żeby ten wywar gotować długo, na niezbyt wysokiej temperaturze.
Mamy bułkę.
Mamy bułkę namoczoną w mleku, mamy rodzynek w alkoholu i tych rodzynek w alkoholu na kilogram powinno być 5 deko. Mamy do tego żółtka i jedno jajko.
3 żółtka, jedno jajko całe.
3 żółtka i jedno jajko, tutaj Państwo to widzą. I dodatkowo mamy masło klarowane i tego masła klarowanego powinno być mniej więcej około 200 gram.
Jeszcze trochę masła klarowanego.
Łeb mniej więcej około 10-15 minut powinien być w wywarze, a sam wywar gotuje się dużo dłużej. No i bułka, i cebulka, i tak wszystko po kolei będziemy puszczać. Ja tu masełko klarowane będę dokładał.
Będzie nam lepiej leciało. I tak wspólnymi siłami dojdziemy do sukcesu. Łeb już wyjmiemy, bo on już sparzył się. Tak, jeszcze tylną płetwę poszukamy. Popatrzmy, był duży szczupak i tu jest na pewno około kilograma tego mięsa już z dodaną cebulką. No i teraz co? Wrzucamy jajeczka, tak?
Jajeczka, rodzynki.
Rodzynki. Jak będzie ten farsz zbyt rzadki, to wtedy będziemy do niego dodawać, drodzy Państwo, na pewno trochę tartej bułki, bo ona jest regulatorem, jeśli farsz jest zbyt rzadki. Rodzynki z alkoholu koniecznie wymoczone. No i teraz będziemy to wyrabiać.
Sól, pieprz oczywiście.
A najważniejszą przyprawą jest sól i pieprz. Tu mamy sól, tu mamy pieprz i odrobina powinna być również cukru. Cukier znakomicie komponuje się z solą, to są przeciwstawne smaki. I jak tam bułeczki trochę? Tak mniej więcej na kilogram daje się około pół szklanki tartej bułki. To musi być dość ostre. Wtedy jest bardzo, bardzo smakowite. Teraz robimy gazę. Chodzi nam o to, żeby smak tego rosołu bardziej skomponował się z tą rybą naszą. No a ponieważ mamy zdjęte skórki, to my te skórki właśnie tutaj rozłożymy i będziemy nakładać farsz, komponując taki baton. No i teraz przykryjemy go skórką i teraz będziemy to zwijać, rolować. O, proszę bardzo, formujemy. Trzeba to zawiązać z jednej i z drugiej strony. O, i teraz bardzo uroczysty moment, kiedy ten szczupaczek nasz wędruje do rynienki, w której mamy ten warzywno-rybny smak. Przykrywamy, no i musi on, jak to mówią, przejść tą temperaturą, a więc to trwa. I ile będziemy mniej więcej tak na wolnym ogniu?
Batonka około 50 minut.
Nasz farsz to zmielone filety ze szczupaka z przesmażoną cebulą, bułka namoczona w mleku, 3 żółtka, 1 jajko, 20 dekagramów klarowanego masła, rodzynki, sól, pieprz, cukier i bułka tarta.
Godzina przebiegła jak z bicza strzelił. No i nasz baton już jest, o, pięknie, pięknie sparzony, wyparzony. No i teraz musi niestety ostygnąć, a więc wynosimy go do chłodni. A w międzyczasie zaczniemy już formować postument. A postument, drodzy Państwo, będziemy robić z takiej normalnej, zwyczajnej sałatki jarzynowej. O, i tak postumencik powolutku, powolutku powstaje. No i teraz idziemy do chłodni po naszego szczupaka. Zobaczymy, jak to nam się udało, jak będzie wyglądać nasz baton piękny, skórka się pięknie przykleiła. Proszę zobaczyć, sprężysty, czyli tak jak powinno być. Proszę zobaczyć, pod lekkim skosem od razu naszego szczupaczka faszerowanego porcjujemy, bo potem by było to bardzo trudne. Proszę zobaczyć, jak ładnie go żeśmy ułożyli. No i teraz, co nam będzie potrzeba? No musimy go przesmarować majonezem, żeby nam się pięknie skleił. No i teraz o odrobinę majonezu przy każdej porcji, to zresztą będzie również smakowite, bo ten nasz majonez jest przyprawiony sporą ilością cytryny i cukru. O, i teraz wszystko żeśmy przesmarowali pięknie, znakomicie. No a teraz będziemy pasować, z której strony ogon, z której strony głowa. Majonez tutaj to ma taką funkcję kleju. I proszę bardzo, już mamy szczupaka, ale brakuje mu jeszcze łuski. No i oczka. Oczka zrobimy tutaj, o, bardzo ładnie, to są oczka z oliwek.
Oliwek.
O, trzeba delikatnie znowu przesmarować majonezikiem. No i teraz łuska, proszę bardzo. I robimy bardzo cienko na maszynie pokrojone po prostu takie kawałeczki ogórka, które trzeba ułożyć tak, jak łuska na rybie.
Cienko na maszynie. Nakradali.
No i teraz tutaj myślę, że majonez i będziemy szprycowali jeszcze. Dobrze, bardzo pięknie już mamy majonezem udekorowanego, a teraz mamy tutaj dużo różnych możliwości do tego, żeby ten nasz szczupak jeszcze piękniej wyglądał. Także to wszystko już zależy od Wyczucia estetyki zdobiącego. Możemy jeszcze cytrynkę umieścić jak królewską koronę. I drodzy Państwo, w ten sposób dzieło zostało dokonane. Szczupak faszerowany na postumencie na stole. Smacznego!